Firma HORMANN jest największym europejskim producentem bram garażowych i przemysłowych oraz urządzeń do automatycznego sterowania bramami. Jest również liderem w produkcji drzwi, systemów przeładunkowych oraz zamknięć przeciwpożarowych różnego typu. Spółkę prowadzi już czwarte pokolenie wnuków i prawnuków jej założyciela. W ciągu 75 lat istnienia firma zdobyła doświadczenie i know-how pozwalające jej wyrobom osiągnąć perfekcję. Nadal jednak pracuje nad doskonaleniem swoich produktów. Tak rodzą się patenty i niepowtarzalne rozwiązania. Bezpieczeństwo użytkowania produktów jest jednym z najważniejszych celów firmy. Dlatego bramy i napędy są badane i certyfikowane według wysokich wymogów norm europejskich. Firma HORMANN świadomie korzysta z zasobów naturalnych oraz konsekwentnie chroni środowisko. Marka HORMANN to symbol i gwarancja najwyższej jakości.